Zginąć za nią to nie śmierć, to przejście w pieśń. Zginąć za nią to nie śmierć, to chwała i cześć. Niosę ogień w sercu, by rozpalić wolność.
Jeden naród, jedna flaga, jedno święto. To ideał, który jedenastego listopada powinien łączyć wszystkich Polaków, niezależnie od poglądów. Dzień, w którym codzienne spory polityczne milkną, a partyjne barwy znikają pod wspólną bielą i czerwienią. To przynajmniej teoria. A teraz praktyka. Cytat z niemieckiej gazety Frankfurter Allgemeine Zeitung. Chętnie powielany i omawiany przez media sprzyjające nowemu rządowi. Wydarzenie to zawsze przyciąga także prawicowych radykałów, przeciwników aborcji, homofobów i antysemitów, którzy swoim wojowniczym zachowaniem i hasłami nienawiści również kształtują jego obraz. Koniec cytatu. Właśnie tak, na kilka dni przed najważniejszym polskim świętem państwowym niemiecka prasa w zdumiewająco zgodnym chórze z dużą częścią polskiego obozu rządzącego ustawia narrację. To nie jest przypadek. To starannie przygotowana operacja mająca na celu nie tyle opisanie rzeczywistości, ile jej aktywne wykreowanie. To, co oglądamy, to historia o tym, jak w dobie największego od, de- od dekad zagrożenia militarnego dla Europy polska klasa polityczna, zamiast budować jedność i morale, postanowiła zniszczyć ostatni masowy symbol tej jedności. Pytanie brzmi, dlaczego i komu to realnie służy? Żeby zrozumieć, o co toczy się gra, musimy zrozumieć, czym stał się Marsz Niepodległości. Przez ostatnią dekadę ten od-, oddolny obywatelski przemarsz organizowany jedenastego listopada w Warszawie stał się największą tego typu manifestacją patriotyczną w Europie. Dla setek tysięcy Polaków, całych rodzin z dziećmi, weteranów, studentów, zwykłych obywateli stał się po prostu tradycją, sposobem na radosne i dumne przeżywanie największego polskiego święta. Na przekór ponurym i zrytualizowanym akademiom państwowym. Oczywiście od samego początku był solą w oku liberalno-lewicowego establishmentu. Próbowano go delegalizować, blokować, a przede wszystkim ośmieszać i demonizować. Nie da się ukryć, że jak na każdej imprezie masowej na ćwierć miliona ludzi zdarzały się incydenty. Pojawiały się głupie prowokacje, czasami od policji, a czasem wręcz haniebne transparenty przynoszone przez garstkę idiotów lub prowokatorów. Jednak przez lata próbowano wmówić Polakom, że te marginalne, wyłapywane przez E, kamery, incydenty to sedno i główny nurt marszu. Dlaczego to ważne właśnie teraz? Ponieważ po zmianie władzy w Polsce pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wojna z Marszem Niepodległości weszła na zupełnie nowy poziom. To już nie jest tylko spór medialny. To stało się elementem oficjalnej polityki rządu. Rząd, który z jednej strony codziennie straszy nas wojną z Rosją i potrzebą narodowej mobilizacji, a z drugiej tych, którzy są najbardziej zmobilizowani, czyli patriotów gotowych bronić kraju, hurtowo nazywa faszystami. Ten absurdalny paradoks jest kluczem do zrozumienia, co tak naprawdę dzieje się na polskiej scenie politycznej. Serce tej operacji bije w mediach. Zobaczmy, jak to działa. Wszystko zaczyna się od zewnętrznej walidacji. Artykuł we Frankfurter Allgemeine Zeitung jest, nie jest niewinną recenzją. To narzędzie polityczne pojawia się w idealnym momencie, by dać polskiemu rządowi i sprzyjającym mu mediom gotową amunicję. Proszę, nawet Niemcy widzą, że to faszyści. Premier, który tak chętnie jeździ do Berlina, dostaje wsparcie od tamtejszej prasy. Przypadek? Hm. Ale najlepsze jest to, na co powołuje się niemiecki dziennik. Na badanie przeprowadzone przez zespół Polskiej Akademii Nauk pod kierownictwem Piotra Kocyby. I co z tego wynika? Uwaga, to jest demaskacja całej wieloletniej propagandy. Badanie stwierdza, że uczestnicy marszu to w zdecydowanej większości wykształcona, zorientowana narodowa klasa. Średnia. Średnia w wieku to około czterdzieści pięć lat, a dwie trzecie uczestników ma wyższe wykształcenie. Pamiętacie Państwo? Przez lata mówiono nam, że to kibole, dresiarze, patologia i margines. Gdy badania w końcu pokazały prawdę, że na marsz chodzą lekarze, prawnicy, przedsiębiorcy, nauczyciele i ich rodziny, narracja musiała się pilnie zmienić. Okazało się, że problemem nie jest margines, problemem jest mainstream. Wykształcona polska klasa średnia, która jest patriotyczna, okazała się dla nich największym zagrożeniem. Co jeszcze mówi to badanie? Że uczestnicy czują strach, niepokój czy złość oraz wyobcowanie. Autorzy widzą w tym taki wentyl, a może to po prostu zdrowa reakcja ludzi, którzy widzą, że ich państwo zmierza w złym kierunku, że ich nowy rząd jest postrzegany jako obcy lub wrogi. Czy to nie jest największy akt oskarżenia wobec kpiny rządzącej? To, że jej właśnie obywatele, ta wykształcona klasa średnia, czują się wyobcowani we własnym kraju, mając taką podkładkę do akcji, wkraczają politycy. Zamiast w jeden dzień w roku stanąć ponad podziałami i wyjść, powiedzieć, chodźmy razem, mamy różne poglądy, ale jeden kraj, świadomie wybierają konfrontację. I zaczyna się festiwal dzielenia.
Patrzył pan na marsz jedenastego listopada w Warszawie, to e, widział pan, że maszeruje patriotyzm, czy że to faszyzm idzie ulicami Warszawy?
Faszyzm. To jest skandal. To jest źle.
Słyszą Państwo? Nie są tam elementy, które krytykujemy, tylko to jest marsz faszystów, to jest właśnie to zarażanie własnych wyborców antypolskością, to uczenie ich wstydu za własną flagę, za własną historię. I to się dzieje wszędzie, nawet pozornie niepowiązany wpis posła Treli, który w okolicach Święta Państwowego uderza w prezydenta Nawrockiego, pokazuje, że dla nich nie ma żadnej świętości. Nie ma zawieszenia broni nawet na dwadzieścia cztery godziny. dziesiątego listopada mogą straszyć Rosją, a jedenastego listopada z całą mocą uderzają w polskich patriotów. To polityczna schizofrenia, która ma jeden cel: zohydzić Polskę Polakom. A tu dochodzimy do kulminacji, do momentu największej hipokryzji. Według tej nowej, nowej narracji nie można być dumnym z bycia Polakiem. Nie można być dumnym z bycia białym człowiekiem. Dlaczego? Bo to od razu nazizm, faszyzm, ksenofobia, ale z drugiej strony, i tu jest sedno absurdu, ci sami politycy i te same media promują, celebrują, finansują każdy inny przejaw dumy. Proszę bardzo, bycie dumnym ze swojej orientacji jest wyzwoleniem i postępem. Bycie dumnym ze swojego koloru skóry, jeśli jest inny niż biały, jest walką o prawa i odzyskiwaniem godności. I słusznie nikt im tego nie broni, ale duma z bycia Polakiem, duma z tysiącletniej historii, z obrony Europy przed bolszewikami, ze zwycięstwa nad komunizmem, to jest nacjonalizm, to jest faszyzm, to jest właśnie ta cenzura w najczystszej postaci. To próba odebrania Polakom prawa do własnej tożsamości, próba wmówienia nam, że mamy się ciągle wstydzić, że patriotyzm jest czymś złym, archaicznym, toksycznym i robią to ludzie, którzy sami nie mają problemu z manifestowaniem swojej lojalności. Tyle, że nie wobec Polski, znacznie częściej wobec Brukseli, czy jak widać po artykule F A S, Berlina. Dlaczego tak bardzo zależy im na zniszczeniu tego marszu? Bo patriotyzm i morale narodu są ze sobą ściśle powiązane. Rząd, który codziennie mówi o zagrożeniu wojną, logicznie rzecz biorąc, powinien dmuchać i chuchać na ducha w narodzie. Powinien budować schrony, szkolić rezerwy i wzmacniać poczucie wspólnoty. Tymczasem obecna ekipa robi coś dokładnie odwrotnego, uderza w ten taki narodowy kręgosłup, niszcząc marsz, niszcząc symbole, a naród bez symboli, bez dumy, bez morali jest narodem bezbronnym, jest łatwy do pokonania zarówno przez wrogów zewnętrznych, jak i przez tych, którzy chcą nim manipulować od wewnątrz. Spójrzmy na Wielką Brytanię. Tamtejsi politycy tak bardzo wstydzili się własnej tożsamości, że dziś w Londynie flagi brytyjskie są palone, a kraj zatracił swoją narodową spójność. Wielu Brytyjczyków z zazdrością patrzyło na polski marsz. Wygląda na to, że nasz rząd postanowił nadgonić ten zachodni trend. Co z tego wynika dla nas, zwykłych ludzi? No po pierwsze tracimy jedyny dzień w roku, który realnie mógł nas łączyć. Święto Niepodległości, zamiast być mostem, staje się z roku na rok coraz większym murem.
Rządzący skutecznie zniechęcają połowę społeczeństwa do wspólnego świętowania, z drugą połową zarażając jednych pogardą do drugich. W praktyce skutkuje to tym, że miliony Polaków, którzy nie chcą być szufla- szufladkowani ani jako faszyści, ani jako antypolacy, po prostu zostają w domach, rezygnują. A o to właśnie chodzi. O wywołanie apatii, zabicie ducha, o to, by Polak siedział cicho. Kto na tym zyskuje? Na pewno nie Polska. Zyskuje partia rządząca, bo udowadnia swojemu twardemu elektoratowi, że walczy z faszyzmem. Zyskują media, które mają gotowy temat zastępczy. Na tydzień mogą epatować obrazkami garstki głupców, zamiast pytać rząd o stan armii czy fias- fiasko obietnic wyborczych. A w szerszej perspektywie zyskują ci, którym niesmak jest silna, suwerenna i dumna Polska. Tacy, którzy wolą, by Polacy byli skłóceni i zajęci sobą. Konsekwencje długoterminowe są przerażające. Wychowujemy pokolenie, które jest aktywnie uczone, że patriotyzm to obciach, że, że duma narodowa to coś złego. Kiedy więc nadejdzie prawdziwa próba, kiedy naprawdę trzeba będzie stanąć w obronie kraju, kto to zrobi? Aktywiści z tęczowymi torbami? Czytelnicy niemieckich gazet? No to pytanie, na które rządzący nie chcą dziś odpowiadać. Wojna o Marsz Niepodległości to nie jest taki spór o jeden marsz. To trochę bitwa o duszę Polski. To walka o to, czy jako naród mamy prawo być dumni z tego, kim jesteśmy, czy też mamy stać się bezkształtną, pozbawioną tożsamości masą, którą łatwo sterować od zewnątrz. Obecny rząd wspierany przez zagraniczne media świadomie wybrał drogę konfrontacji i wstydu, zamiast drogi jedności i dumy. Zabijają polskiego ducha patriotyzmu, jednocześnie oskarżając patriotów o całe zło świata. Patrząc na to, co robi obecna władza i jak usłużnie wspierają niemieckie media, ten marsz symbolicznie przestaje być marszem niepodległości. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku staje się marszem o niepodległość. O niepodległość wewnętrznej pogardy i zewnętrznej presji. Czy Polacy od lewa do prawa zdołają kiedyś jeszcze pójść dumnie pod jedną biało-czerwoną flagą, czy już może na to jest za późno? Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tej sytuacji i czy waszym zdaniem rząd powinien dzielić, czy może jednak łączyć Polaków jedenastego listopada. Ja się z wami żegnam. Cześć!
Ocalcie ją, jeśli ja nie zdążę. Pomóż jej, pomóż jej Boże, zdejmijcie kajdany, otrzyjcie łzy. Nie pozwólcie zrobić jej krzywdy. Kto poczuł wolność, ten bez niej nie oddycha. Krwią nasiąknięta wrogów spotyka. Sprzedają po kawałku, słowo po słowie w lewicowym zasianku. Ratuj ją proszę, zabierz ich od niej. Ręce w górę wznoszę, za nią stanę przed Bogiem. Na ojczyźnie rok kolejny mija, Za mą matką tęsknię, odszedłem za wcześnie. W nocy cisza moją męką, w uszach słyszę szept, że ojczyzna pod udręką, żebym do niej szedł.